Witam Państwa. Dzisiaj chciałbym nagrać pierwszy odcinek z serii Produkujemy paprykę w tunelach nieogrzewanych. Dzisiaj mamy 4 lutego 2017 roku. Zostały wysiane nasiona papryki odmiany Hekla. Urządzenie, którym wyznaczam podnasianie papryki. Zwykła deska, kratownica na niej, pineski wbite bodajże 1,5 na 1,5 cm. Zasiana papryka wygląda następująco. Równo i tak samo równo wschodzi. Teraz będzie to wszystko przykrywane torfem z piaskiem i przykrywane folią. I oczywiście temperatura około 30 stopni do wschodu nasion. I zapraszam do oglądania kolejnych odcinków, w których pokażę również dużo bardzo ciekawych rzeczy związanych oczywiście z papryką i nie tylko.